A, bo chuj.
Punch first. Ask questions while punching.
Ale kurwa lecą teamy, kurwa, w chuj. Co się dzieje?
Nie wiem, co tu się odpierdala, ale będzie faza. Będzie kurwa. Aj, będzie.
Kurwa, wis szako.
Oh.
Nie ma mida, uważajcie.
W skali od 1 do chuj ci w dupę, jak bardzo mamy uważać?
Who needs a beat down?
<laughs> Jeden.
Kurwa. No i ten heal.
You gotta make a door.
Zdedzisz.
Nie, nie zdedzę! Krebs. Co to kurwa było?
Zamknij pysk, wyjebałem ją.
Co to kurwa było?
Nie wiem, co się stało, ale ją wyjebałem.
Ona miała oczy na tobie, mogła cię zabić. A ona tak dur dur szako biegnie we mnie, co robić, spierdalać czy bić?
No tak.
Spierbić.
Oczywiście, że spierdalać.
Nie, to było takie spierdalanie połączone z nie wiem.
Here I come to save the day.
Zwardujecie smoka?
Nie.
Okej.
They'll never know what hit.
Nie mam pytań.
Mówiłem, jego Rengar taki dobry.
Ma zjebanych przeciwko sobie, no kurwa. Największe kontry.
Zostaw kurwa! Już wiem, dlaczego z tobą nie grałem.
Największe kontry.
Już wiem, kurwo, dlaczego z tobą nie grałem. Ty spierdolino życiowa, ty kurwidole paskudny.
Who needs a beat down?
Ty koksakerze kurwa niedzielny. Się dusi kurwa jak bajkor. Tak kurwa.
Ej, dzidzia, chodź się bić.
Ja mam się z tobą bić, tak?
Tak.
Pierdol się.
No, prawie nas ojebał. <laughs>
No, to teraz Landzio spierdalaj.
Do the talk.
Okej.
To... Dobra, ale skrzyłem.
Who needs a beat down?
To jak to nie skrzyłem? No, chuj. Dobra. A umiera.
Nie.
Here I come to save the day.
To ulti, kurwa.
Kurwa, zadałem większy damage, bo się obsrałeś. O, teraz zginiesz w chuj.
Nie.
If you hit a wall, hard.
Jak mówię, że zginiesz, to zginiesz.
Chuj ci w ryj.
Ale jaka cisza była! Wyjebał go i taka cisza.
Spierdalaj, co?
A co za szmata, no. Prince, jesteś po prostu.
<laughs> Co? Co ja?
No. I poszedł se kurwa na blue.
On się
I poszedł se kurwa na blue. Kiedy ja tu bajtuję, a ten se kurwa poszedł na blue. Idź, idź kurwa i nie wracaj. Wszyscy giną, on robi blue.
wyjebał.
Ah. Daniel Hempowicz. Najlepszy gracz Europy, kurwa mać.
A nie?
No a nie, niestety kurwa nie.
Dobra, wypię. O kurwa, ale kurwa skille lecą Ksum.
Wyjebana?
Z ksum.
No sksuł, no kurwa, no już się z tym pogodziłem, no.
Plan? I don't need a plan.
Nie rozdrapuj kurwa starych ran.
Oż kurde.
Pierdalaj na topa, farmie.
Pomóc ci? No może nie.
Ale mnie oszukali. O ja nie wierzę. Co się stanęło? Wchodzę w krzaki, a tam Malfiut. <laughs> Co się dzieje?
Twoja dupa. <laughs> Nie, jak to było? Moje jajca, twoja broda. Tak powiedział Malphite.
Kurwa jebany Malfiut, nie? <laughs> Aż ojebie mandarynkę. Nie wiem, co się odjebało, nie? Moje życie stało się całkowicie inne Azji w tym momencie, nie?
Postanowiłeś zostać chrześcijaninem?
No kurwa, no wchodzisz i takie... O Boże. <laughs>
Po prostu cię kurwa oświeciło.
O, ale kurwa, ścigałeś się z tą rakietą.
Kurwa, taki szybki kot, ja pierdolę.
Ścigałeś to. Co ten kurwa Malfiut odjebał?
Nie wiem, ale właśnie zjebał i możemy to wykorzystać.
Wykorzystać to może swoją mamę.
Zejdź z mojej mamy, proszę.
<laughs>
Ale ładne disy na mamę wpadły tutaj.
No.
O, Azji się wjebał, ale ja mam chwilę.
Landzio się wjebał bardziej. Landzio się wjebał, ale się zapomniał wyjebać.
O, co wy robicie?
So much fucking ults. Kurwa, ściągnął.
Rąbany.
Landzio nie! <laughs> Landzio się wyjebie? Nie! Patrz to! Nie wyjebał się!
Jak go uratowałem, to się kurwa nie wyjebał.
Nie no, on tak szybko biegł, że on go nawet kurwa turet nie łapał. On tak szybko spierdalał. <laughs> Kurwa, jego murzyńskie korzenie się odezwały. Nauczył się spierdalać.
Na chwilę został Husajnem Boltem.
Husajnie, kurwa, bo Husajn.
Husajnem od razu. O.
Pamiętaj, nigdy nie śmiej się w mordę Yasuo. Chociaż ultuje, ci w pysk.
No, ja tak przekonałem się już o tym.
Awans.
Czekaj, co?
Nie wiem, nie trafił we mnie. Okej.
<laughs> Jak spojrzał, no nie wierzę.
Okej.
Patrzcie na tego Yasuo.
No spojrzałem, co jest. <laughs> No cóż.
No ja akurat nie spojrzałem, a szkoda.
No, to tak, wiesz, taki mały spoiler. Wyjebał się.
To okej. Dobrze wiedzieć.
On po prostu się wyjebał, nie?
O kurwa!
Kurde.
Następny się wyjebał.
Widzę, że kolejny, którego spizgałem emocjonalnie.
Jak wypierdalać się to razem, nie?
Tylko wiesz, ja nie krzyczę, ej, patrz na to.
<laughs>
<laughs>
Ej, ziomal, oblukaj to.
Tak, ej, obczaj. Co wy tam kurwa robicie?
Widzimy.
Nie wiem.
Okej. Okej, wy się bijcie, ja spokojnie zrobię inhiba. Okej.
Jak ci tam idzie robienie?
Doskonale.
Ty, lol, faktycznie.
Tam enemy quadro kill. A ten tego napierdala, tego jebanego Nexusa, nie?
Okej.
Boże, helikopter. Nie, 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 zostaw to.
Zaczniemy.
Idę. Nie.
I powiedz, że to kurwa nie było dobre.
To było zarąbiste.
Yo, Azji, chyba masz pierdol.
Chyba nie.
Lecę już do ciebie.
Oj, chyba tak.
O, dobra, chyba jednak nie lecę.
Chyba... Kurwa!
Le, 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 masz asystę.
Mam.
Masz kurwa Gatorade w mordę. Kto ją wrzucił we mnie? Nautilus. Why you do this? Tak patrzę, co się odpierdoliło, Nautilus rzuca ją prosto we mnie i tak. Hey, fuck.
Oj, uwaga!
O, i dostałem nuka, no serio, kurwa? To już nie jest fun.
Oj, dziku, dziku.
Czemu dziku jak jest dzidzie?
Bo on jest dzidziku.
Bo dziku było już zajęte.
Tak, czyli Gigi kurwa. <laughs> Kurwa. Najlepsza idea na nick ever, nie?
Tak, dzidziku.
Dziku zajęte, dzidziku.
Ej.
Tak.
Kurwa, najebany wtedy byłem, no.
Tak. Co ta Lux odpierdala?
Ale się wyjebali, co się stało właśnie.
Gangbang.
No, to było ciekawe.
Ja skoczyłem, patrzę, tu Rengo leci.
Ja wjechałem, patrzę, a tu Talon i Rengo. Okej.
O, i masz teraz kurwa reka.
O kurwa! Moje pierwsze dwa fragi! Nie, zaraz, co jest?
No dwa fragi masz. Nie, ty.
Jakim chujem mam dwa fragi, jak mam jednego?
Lol.
Bo wydawało ci się, że masz dwa, bo jednym fragiem był turet. Zjebie.
Aha, no tak.
Kurwa.
Co?
Znowu rek.
Ej. Ej, patrzcie na tą luksową.
Stasiu się zawsze nie pomógł.
Ciekawe dlaczego.
I się landzie wyjebiesz.
O!
GG, kurwa.
Ej, patrzcie, tą luksową wyjebał się.
O! Elo! Tak!
O Boże.
Nie mogłem się powstrzymać. Dobra, ja idę tędy, nie będę się pierdolił.
Nie lubisz tego?
Gdzie ona jest?
Drake'a może.
Poszło sobie.
Kurwa, poszła sobie. Patrz.
Elo!
Patrzcie to.
Patrzcie to.
Okej, dobra, wyjebałem się.
No, widzę.
Brawo.
Okej.
Ja mówię, patrzcie to, Landzio, patrzcie to.
Widziałem to.
Obydwoje się wyjebali.
Widziałem to.
No.
<clears throat> Ej, Landzio, mam na coś szczególnego patrzeć, czy coś?
Tak, na ultę.
Azji, patrz na to.
Na to.
No, zobaczyłem.
To zostało zobaczone.
Kurwa, żebym ja musiał zabijać ADKR-u.
O kurwa! Hejka.
Okej, dziku, nara. Ej, Prince, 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 pułapka, pułapka. To nie może nie wyjść.
Dobrze, jebać to. Jak ja padam, to tam, wiesz.
To nie może nie wyjść.
No, ale ja padłem.
Elo!
Dałem jej Ignite'a. Jest, wyjebała się. <laughs>
Wyszło!
Wyszło.
Kurwa, wyszło!
Kurw.
Ale cię teraz ora.
Kto kogo? Aha, okej.
No.
No kto kogo, dawaj.
Ja zrobię ich.
O kurwa, ale się zesrali.
Patrz, jak się posrali.
Ile wszystko!
Patrz, jak się kurwa zesrali. Taki kurwa mam!
O, no to teraz ty się zesrałeś.
Ale...
Wyjebał się, wyjebał się, wyjebał się.
Counts, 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 counts.
Wyjebałem go. Wyjebałem go, kurwa. War, fuj.